Zmagania na warszawskim parkiecie dosłownie wystartowały, ale jeszcze nie wystrzeliły. Dajcie znać, jak się czujecie po ubiegłym tygodniu, a w zasadzie po dwóch tygodniach, w których to chociażby ten nasz najpopularniejszy, najważniejszy, nasz najbardziej reprezentatywny indeks, indeks polskich blue chipów, wzrósł, licząc od ekstremum, co jest takim troszeczkę oszukańczym liczeniem, ale niech będzie, o 20%, czyli o tyle, o ile już nam rósł niejednokrotnie od listopada 2021 roku, bo takich podbitek w skali między 15 a 20%, no to to jest czwarta, a nawet chyba bodajże piąta podbitka w tej tendencji spadkowej o takiej właśnie skali. Na ten moment giełdowy gong wybrzmiał dosyć ładnie. Nie mamy ani imponujących spadków, ani imponujących wzrostów. Mamy otwarcie w okolicach piątkowego zamknięcia z naciskiem delikatnym na jednak tendencję spadkową. No i z tego miejsca pytanie oczywiście do nas, dlatego że to nie ma być tylko i wyłącznie moje zdanie przekazane Wam, ale możemy sobie oczywiście podyskutować, bo ja będę mówił ze swojej perspektywy. Można to traktować oczywiście edukacyjnie, albo przede wszystkim to edukacyjnie trzeba traktować, bo trzeba sobie pod to, o czym mówimy, Dorzucić oczywiście analizę fundamentalną, bo bez tego absolutnie ani rusz. My będziemy mówić sobie o sygnałach i o aspektach technicznych, ale koniec już zbliżenia na mnie. Zobaczmy to, co jest ważniejsze, co się bardziej liczy, a więc giełdowe wykresy. I zmierzmy sobie oczywiście najpierw, zobaczmy, jak to wyglądało wcześniej pod kątem overbalansowym. Mamy 1610, to jest aktualny pułap, jeżeli chodzi oczywiście o kontrakty, natomiast jeżeli chodzi o dynamikę tego ruchu, w którym się znajdujemy, no to i pod kątem arytmetycznym, nie pod kątem procentowym, bo ta podbitka miała miejsce na poziomie 15%, ta podbitka największa w tej całej tendencji 23,5%, ta podbitka 12%, ta podbitka mamy też 12%, no i ta niespełna, czy też po prostu 20% podbitka, co oznacza, że pod kątem takim overbalansowym dalej utrzymujemy się w tej tendencji spadkowej, ale pod kątem technicznym pojawiły się nam istotne sygnały do odwrócenia niektórych ważnych giełdowych tendencji i z perspektywy naszej giełdy mamy rzadko spotykaną sytuację, w której zachowujemy się lepiej niż giełda w Stanach Zjednoczonych, ale to też przez pryzmat tych wszystkich tendencji napływu kapitału do emerging markets i odpływu kapitału z amerykańskiej waluty, który obserwujemy w zasadzie od tych dobrych 2 tygodni. Czyli na ten moment ta analiza historyczna, bo Rafał się do tego oczywiście odnosi, skończyło się na bitwie pod Płowcami. Był oczywiście Grunwald, bo tu mamy 1410. Chrztu Polski się jeszcze nie doczekaliśmy. No i z tej perspektywy oczywiście będzie to trudne do osiągnięcia, do tego, żebyśmy te 966 punktów na tym indeksie zobaczyli. Nawet jakbyśmy popatrzyli z perspektywy koronacji Chrobrego, to dalej są to poziomy relatywnie wysokie, oczywiście z tego miejsca, w którym się aktualnie znajdujemy. Natomiast pod kątem technicznym tutaj wejście z powrotem w konsolę, tą konsolę, czyli okolice 1720-1730 punktów, to tutaj ta dyskusja o tym, czy najgorsze za nami, powinna już nabrać rozpędu i wtedy będzie się też pojawiać ta wątpliwość w postaci tego, co Fed może zrobić 14 grudnia.
Na pewno będzie tutaj turbo, turbo ciekawie. My natomiast popatrzymy sobie na ten sektor, który był sektorem i siłą napędową dla WIG-u 20, a więc na sektor bankowy, bo pod kątem technicznym pojawiły się sygnały zakupowe, bo układ wierzchołków i dołków na tych najważniejszych bankach PKO, PKO BP, czy na tych mniejszych, jak sobie popatrzymy na Aliora, na mBank, to tamte sygnały zakupowe nam się pojawiły. Fala poszła naprawdę ładna, bo tutaj te wzrosty mamy na poziomie 31-36%, więc widać, że to banki tą pałeczkę przejęły. Troszeczkę na zasadzie nic gorszego wydarzyć się już nie może, bo i kredyty frankowe, bo i wakacje kredytowe, bo i spadek popytu, a nawet nie tyle spadek, co absolutne walnięcie popytu na kredyty hipoteczne. To wszystko w cenach poniekąd tutaj było uwzględnione i to też oznacza, że gdyby pojawiła się jakakolwiek korekta, to można się zacząć zastanawiać nad pomału zakupami do IKX. Ja nie chcę trafiać ani w dołek, ani w wierzchołek, nie interesuje mnie to. Bardziej będę oczywiście podchodził do tych zakupów na tym rachunku jak do uśredniania i to w podejściu bardzo długo, długoterminowym, z horyzontem inwestycyjnym, mam nadzieję, trzymania pozycji kilka lat w górę, a to oznacza, że spokojnie mogę sobie pozwolić na poczekanie, na upewnienie się, czy rzeczywiście mamy do czynienia z tendencjami odwracania sytuacji. Tym bardziej, że jak popatrzymy sobie na te fale wcześniejsze, to pojawiały się korekty od wierzchołka na poziomie 20-30% spadków i to bardziej w przypadku tego typu tendencji chciałbym dorzucać do portfela. Natomiast to, co jest tutaj w tym wszystkim najważniejsze, to to, że te symptomy odwrócenia trendu, one nam się tu pojawiły. Tak samo PKO BP ładnie przełamał ten wierzchołek, ładnie się utrzymujemy jeszcze nad tym poziomem wsparcia. Jest absolutnie, absolutnie ciekawie. Radek pyta, z perspektywy wysokiego dolara można założyć scenariusz, że ruch wzrostowy na GPW, nawet nie pyta, a stwierdza, na GPW wyprzedzi osłabienie dolara, smart money zaczną wykupować polskie aktywa z bonusem walutowym. To poniekąd się już wydarzyło, bo przecież polski indeks wyceniany w amerykańskim dolarze, a więc WIG 20, ale w tym ujęciu USD, Możemy sobie ten wykres wyrzucić. No to pokazuje bardzo gwałtowne odbicie. Bardzo, bardzo gwałtowne odbicie i z tego odbicia w ujęciu dolarowym rzadko kiedy dochodziło do później głębszej korekty. No to miało miejsce na przełomie wieku 1998 do 2002, no to ta konsolka tutaj, to wtedy taką sytuację mieliśmy. Natomiast wcześniej mamy albo V-kształtne odbicia i te V-kształtne odbicia tutaj kilkukrotnie miały miejsce, czyli tu mamy ten dołek kryzysu na rynku nieruchomości w Stanach, tu mamy oczywiście moment pandemii, no i tu mamy ten cykl podwyżek, tak to możemy oczywiście określać, albo inaczej kryzys inflacyjny, bo to może bardziej oddaje sytuację tego roku, w którym się znajdujemy. I albo lecimy ładnie V-kształtnie, albo dostajemy tą drugą szansę w tym ujęciu tygodniowym, bo popatrzmy, że to odbicie trwało nam nawet 3, tutaj mamy listopad 2001 i odbicie trwało aż do maja, czyli mieliśmy pół roku, po czym mieliśmy i nastąpiło takie mocniejsze tąpnięcie. Tutaj to odbicie miało miejsce od stycznia 24 do kwietnia, czyli co najmniej 3 miesiące taka fala nam się budowała i później mieliśmy szansę do wejścia. Ja wiem, że to nie brzmi jakoś turbo oczywiste z perspektywy aktualnej sytuacji, ale jednak uważam, no tutaj mamy od 9 października, więc już jest miesiąc za nami, że to odbicie mogłoby nawet potrwać listopad, grudzień, styczeń i ten styczeń mógłby być tym miesiącem przełomowym. Niehamująca inflacja mogłaby nam tutaj przede wszystkim napsuć krwi, bo poniekąd teraz odbywa się to dyskontowanie tego scenariusza, że inflacja ten swój pik osiągnie w pierwszym kwartale 2023. No i te projekcje ekonomiczne, które poznamy z perspektywy Fedu, no będą absolutnie, absolutnie kluczowe, bo po 14 grudnia, czyli po posiedzeniu Komitetu Otwartego Rynku, kolejne posiedzenie, z tego co pamiętam, ma miejsce dopiero w lutym, więc mamy przestrzeń prawie 2 miesięcy do ruchów, w którym Fed po prostu będzie w takim trybie watch and see. No i zobaczymy, czy te dane w tym czasie będą nam napływać, czy te dane, które będą nam napływać, będą danymi satysfakcjonującymi.
Popatrzmy na mBank i to jest dokładnie ten sam scenariusz, czyli zobaczmy, jak ładnie udało się te wierzchołki pokonać, poprzebijać. No i to może zwiastować, tak jak powiedziałem wcześniej, pod kątem technicznym, że te sygnały do zakupów nam się pojawiły. W przypadku PZU tak cudownie nie jest, ale też nie jest źle. Uzupełniliśmy lukę cenową i to praktycznie technicznie przepięknie, absolutnie przepięknie wygląda. Pod kątem overbalansowym też mega super nie jest, bo ta tendencja tutaj, ona nam mniej więcej jest tożsama z tym, co obserwujemy od listopada, więc absolutnie to nam nie odbiega od tych podstawowych scenariuszy, jeżeli chodzi o chociażby sektor bankowy. I podobne rzeczy oczywiście dzieją się w przypadku PKN Orlen, ale tu już ładnie jest i w końcu poniekąd zaczyna być widoczne przejęcie PGNiG przez PKN Orlen, bo ono wcześniej było nawet nie tyle czynnikiem niepomagającym, co przeszkadzającym w odbiciu. Ale uwaga, bo tutaj to nie jest tak, że PKN Orlen takich ścian wcześniej nam nie robił, bo wystarczy popatrzeć na tą sesję od początku, nie od początku, ale od 24 lutego. Tu mieliśmy w zaledwie 6 dni kurs PKN Orlen nawet osiągnął plus 30%. Tutaj mamy od 24 października plus 30% z tą dynamiką absolutnie do pochwalenia się, bo ona jest naprawdę ładna, naprawdę ładna. Jeszcze ta świeca z sesji piątkowej plus 5% z luką cenową wygląda naprawdę wyśmienicie, więc ta stabilizacja sytuacji w okolicach nawet 70 zł w listopadzie w przypadku PKN Orlen mogłaby mieć miejsce. Z perspektywy długoterminowej dalej jest relatywnie tanio. W przypadku PKN Orlen no to już mówimy o spółce, która mieści się w tych 150 największych spółkach świata, a pod kątem przychodowym, jeżeli chodzi o spółkę energetyczno-paliwową w Europie, no to jest to podium i wyprzedza takie spółki, takich gigantów jak BP czy chociażby Shell, więc jeżeli chodzi o samą tą fuzję, to wydaje mi się, że pod kątem wizerunkowym dla nas jest ona jak najbardziej trafiona. Reszta odnosi się już tylko i wyłącznie do tego, w jaki sposób ta spółka jest zarządzana i w jaki sposób jej majątek jest budowany, ale to jest temat już na osobne wideo. KGHM też nam ładnie odbił, ale z niskich poziomów, no bo z okolic 80 zł.
Natomiast tutaj też takim czynnikiem, który pozwolił nam na to odbicie, jest sytuacja na rynku miedzi. I to jest kolejna spółka, której dynamika wzrostów mieści się jeszcze w tych overbalansowych przedziałach, które notowaliśmy wcześniej, ale jesteśmy w takim momencie, gdzie spokojnie te techniczne sygnały mogą nam się pojawić. Te techniczne sygnały oczywiście do zakupów tych w ujęciu średnio bądź też długoterminowych z perspektywy teorii Dowa, układ dołków i wierzchołków jest absolutnie zachowany do tej tendencji wzrostowej, ale tak jest, zgadza się, tutaj mieliśmy też zmianę, jeżeli chodzi o prezesa KGHM-u, został nim prezes Poczty Polskiej. Jakby to powiedzieć, te wszystkie zmiany na tych stołkach zarządczych spółek Skarbu Państwa mieszczą się we wszystkich aspektach złych i dobrych tego, że te spółki są w rękach Skarbu Państwa. I z tym, jakby to powiedzieć, no albo się godzimy i do portfela dorzucamy sobie tego typu podmioty i narzekamy, albo po prostu je omijamy szerokim, szerokim łukiem. Niestety z perspektywy akcjonariusza to absolutnie dobre nie jest i ten udział Skarbu Państwa no nie jest do końca tak wielkim atutem. No, z perspektywy fuzji PKN Orlen z PGNiG plusem jest to, że zrobiło się miejsce dla WIG-u 20, dla spółki, która udziałów Skarbu Państwa nie ma. I to są akurat fajne. I to jest akurat plus tej całej oczywiście sytuacji. Popatrzmy sobie na CCC, na spółkę, która boryka się z problemami bodajże Newsweek albo Onet, a to jest jedna chyba grupa kapitałowa. Pochwalił się artykułem na temat spółki CCC, na temat problemu oczywiście z zadłużeniem tej spółki. Nie wiem, czy macie tutaj pozycje długie, natomiast biorąc pod uwagę, jakie odreagowanie mieliśmy generalnie na rynku giełdowym i to, że tutaj te akcje nam nie rosną, no może stanowić zapowiedź po prostu takich dalszych problemów w obliczu i w sytuacji, w której no absolutnie przestrzeń do restrukturyzacji zadłużenia nie jest najlepsza. Otoczenie stóp procentowych i cyklu, w którym się znajdujemy, też najlepsze nie jest. Ja tylko tutaj podkreślam poziom 33 zł. Trzykrotnie odbijaliśmy się od tego poziomu, ale po prostu uważajmy, bo przełamanie tego poziomu pod kątem technicznym oczywiście może stanowić taki sygnał Jednak mimo wszystko sygnał pro spadkowy, pomimo tego, że już oczywiście nisko, nisko jesteśmy. Nie wiem, czy są podpisane jeszcze umowy, jeżeli chodzi o spółki, które będą brały udział w budowie atomu, budowie elektrowni, o której dyskusje trwają już od lat, ale teraz oczywiście wszystko przybrało większych rumieńcy. Nie wiem, czy zostały one jeszcze podpisane i wydaje mi się, że pod kątem tych wszystkich ruchów typu właśnie, że kto będzie budował i brał udział w budowie atomu, bardziej będzie to czynnik i łatwiej będzie rozegrać spadki, czyli jak wyjdziemy sobie w górę na tych spółkach i zacznie się robić absurdalnie, to może łatwiej będzie rozegrać spadki niż rzeczywiście wyłapać, na której spółce taka ładna, piękna, cudowna fala może się pojawić. Popatrzmy na XTB, na partnera naszych odcinków. XTB 28 zł 10 groszy. I pokazuję ten przykład dlatego, że mało jest przykładów spółek, które należy potraktować jako beneficjentów z pandemii. Oczywiście nie takich zero-jedynkowych, bo to jest sytuacja bardziej złożona, ale jest to spółka, która, no dajcie mi inny przykład, ale chyba jedyna spółka z tych covidowych, która może przebić najwyższy poziom w historii i to 2 lata po pandemii. Dla mnie szansa na to, że się odbijemy od tego wierzchołka, jest zdecydowanie mniejsza niż to, że ten wierzchołek przebijemy. I to wygląda naprawdę fajnie. Możemy nawet sobie chwilkę na ten wykres popatrzeć, bo takich przykładów na warszawskim parkiecie niestety, ale mamy niewiele. Z perspektywy akcjonariuszy nie widzę i nie znajduję powodów, dla których mielibyśmy czy powinno się pozbywać akcji XTB. Na pewno nie pod kątem technicznym. Tutaj tych aspektów i tych sygnałów absolutnie nie mamy. Zobaczmy sobie jeszcze branżę gamingową, ale nawet z perspektywy może bardziej Movie Games, bo tam się zaczyna dziać coś niefajnego z tymi wszystkimi spółkami zależnymi. Pojawiły się jakieś, nie wiem, czy to można nazwać wojenkami, chyba że no myślę, że można nazwać wojenkami pomiędzy spółką Movie Games i jej zarządem, panem Mateuszem Wcześniakiem, a spółkami zależnymi takimi jak chociażby Road Studio, które zarządzane jest przez Macieja Nowaka. No wygląda to źle. Wygląda to źle. No, oczywiście samo Movie Games przecenione o 90% w 2 lata. To wygląda fatalnie i to jest ten przykład, którego wolałbym nie pokazywać. Natomiast chyba Chyba każdy z nas, i to jest takie idealne potwierdzenie, że technika z fundamentami nam się łączy i że wyjście z tego typu tendencji będzie absolutnie trudne do zrealizowania dla spółki Movie Games, no nie mówiąc już o tych spółkach zależnych i o wydawaniu gier, no bo tam mamy chyba i True Games, i Road Studio, to są takie przykłady, gdzie w tej grupie się po prostu spółki nie dogadują, a to dla nas akcjonariuszy jest absolutnie zła informacja. I to jest też przykład, już te tendencje zmiany ceny absolutnie powiązane są z tym, co później dotyczy i dotyka, no nie, może nie dotyka, ale po prostu pojawiają się te informacje publiczne, w końcu one ujrzą światło dzienne, a wcześniej mamy reakcje cenowe. Wrzućmy sobie Arctic Paper, bo to jest spółka oczywiście, jak już mamy taki optymizm związany z tą sytuacją, bo to nie jest spółka taka typowo pandemiczna, bo ta tendencja wzrostowa zaczęła się nam delikatnie i można powiedzieć, że delikatnie wcześniej, albo też pod koniec 2020. Arctic Paper dla mnie tu nie jest pump and dump i bardziej powinniśmy ten wierzchołek przełamać. Podobnie jak w przypadku XTB. W przypadku tego typu tendencji oczywiście nie jestem absolutnie zwolennikiem kupowania po przełamaniu takiego poziomu, bo tu już jest oczywiście wysoko i można sobie krzywdę zrobić, ale przez to, że jesteśmy wysoko, jest zdecydowanie większa szansa na przełamanie wierzchołka niż na to, że się od tego wierzchołka odbijemy. I takim też fajnym przykładem jest też Asbis, który do wierzchołka oczywiście daleka, no chociaż daleka, no 15-16%, no może nie tyle daleka droga, co może po drodze się po prostu pojawić korekta, ale w przypadku Asbisu, Arctic Paper czy XTB absolutnie nie zdziwiłbym się, gdybyśmy w listopadzie tego roku, a mamy do tego jeszcze co najmniej 15 giełdowych sesji, zobaczyli nowe maksima, bo to jest absolutnie coś, co mam nadzieję, że w przypadku tych spółek się pojawi, bo wiem, że siedzicie w nich i macie te pozycje pozajmowane. Jeżeli chodzi o Asseco Poland, możemy sobie wrzucić, ale nie wrzućmy sobie akcje, nie wrzućmy sobie wrzućmy sobie equity, a nie Absolutnie nie mówię i tak jak powiedziałem wcześniej, absolutnie jestem jeżeli ktoś nie ma akcji, nie znajduję powodu, dla którego miałby zajmować pozycję po przebiciu wierzchołka, bo to jest proszenie się o to, o czym pisze Anagamin na czacie, czyli przebicie wierzchołka i możliwe, że nas ubierze absolutnie na górce. Tu oczywiście mówimy o osobach, które pozycje już zajęte mają. Asseco Poland, nie powiedziałbym, że jest to jakaś turbo wielka okazja. Mieścimy się w tych konsolidacjach, w tych ruchach, które miały miejsce wcześniej, więc jeszcze tutaj tych sygnałów do zakupów nie mamy, ale lada moment one nam się mogą pojawić, tylko że to do tego trzeba absolutnie przekroczenia tego ostatniego wierzchołka, żeby taki impuls nam się tutaj mógł w przypadku Asseco Poland pojawić. Wydaje mi się, że pod kątem technicznym jest kilka troszeczkę ładniej wyglądających spółek. Banki były na początku. Tak. Orlen też był na początku. Nie zaczynaliśmy od Orlenu, banki były przed Orlenem. Nawet przed Orlenem udało nam się sytuację banków omówić. Kochani, link w opisie. Znajdziecie link do nagrań z konferencji XTB Masterclass. Jeżeli nie mieliście okazji obejrzeć tą konferencję na żywo, serdecznie polecam, bo wywiady, wykłady absolutnie są na wysokim poziomie. Można się dowiedzieć przede wszystkim dużo ciekawych rzeczy pod kątem nawet nie tyle inwestycyjnym bezpośrednio, co geopolitycznym, a to oczywiście jest powiązane z rynkami finansowymi. Kiedy kolejna decyzja RPP? No kochani, w tym tygodniu, w środę mamy kolejną decyzję, jeżeli chodzi o Radę Polityki Pieniężnej. No i mam nadzieję, że będzie się działo. Natomiast dla mnie, tak jak powiedziałem wcześniej, Rada Polityki Pieniężnej albo bez podwyżek, albo 25, albo maks 50 punktów w tych obszarach będziemy się poruszać, więc oczywiście w przypadku decyzji RPP zapinamy pasy, natomiast jeżeli to by była podwyżka mniejsza niż 50 punktów bazowych, nie podnosimy, albo 25, no to oczywiście dla polskiej giełdy to jest informacja spoczko, dla polskiej waluty już tak nie do końca, no ale wydaje mi się, że to jest już dla nas wszystkich bardzo dobrze znane. Trzymam kciuki za to, żebyście mieli udany tydzień pod kątem inwestycyjnym. We wtorek o 9:00 Mamy rozmowę z ekspertem CMC Markets, to Darek Dzituch oczywiście poprowadzi. Dzisiaj jeszcze o godzinie 18 CryptoStream. W środę o godzinie 9, a więc tak jak przed każdą, każdą to jest dużo powiedziane, ale przed poprzednimi decyzjami Rady Polityki Pieniężnej będę miał okazję porozmawiać z lubianym przez Was talibem, bo tak go nazywacie, czyli Maciejem Przygórzewskim z Walutomatu i dyskutować oczywiście będziemy o tym, jak dalej kształtować się powinna polityka monetarna realizowana przez Narodowy Bank Polski, a dokładnie jej organ, a więc Radę Polityki Pieniężnej, więc będzie ciekawie w tym tygodniu. Serdecznie Was zapraszam na kolejne nagrania udanych inwestycji. No i lecimy z tematami inwestycyjnymi.